Każdy z nas jest w jakimś stopniu sprzedawcą. Dla niektórych jest to zawód, dla innych codzienne życie. Wszystkim jednak przydałoby się rozwijanie umiejętności sprzedażowych. Na polskim rynku pojawiło się kilkadziesiąt książek o technikach sprzedaży. Przedstawię Wam trzy ciekawe książki z tego zakresu. Pierwsza z nich, autorstwa Charlesa Futrella, Nowoczesne techniki sprzedaży. Jest to podręcznik zawierający informacje o zawodzie sprzedawcy. Przedstawia cały proces sprzedaży od przygotowania, poprzez budowanie relacji z klientem, prezentowanie produktów, odpieranie obiekcji, finalizowanie sprzedaży i blok związany z zarządzaniem sprzedażą. Kompletna wiedza zawarta na 600 stronach formatu A4. Druga z tych książek to książka autorstwa Toma Hopkinsa pod tytułem Jak osiągnąć mistrzostwo w sztuce sprzedaży. Książka klasyka, napisana barwnym, potocznym językiem, przedstawia najważniejsze techniki sprzedażowe. Pokazuje zasady tworzenia klimatu sprzedażowego, uczy sztuki prezentowania produktów, odpierania obiekcji, obrony ceny. Przystępna wiedza podana tak, że każdy sprzedawca z przyjemnością ją przeczyta. Trzecia książka to książka autorstwa Marlene Caroselli, Podręcznik profesjonalnego handlowca. Książka inna niż wszystkie. Książka, która łączy w sobie teorię z przykładami w formie, i tu uwaga, skryptów. Dużo scenek, przykładów, które pozwolą nauczyć się tych technik. Wiedza przedstawiona w postaci procesu sprzedaży. Od pierwszej rozmowy, przełamywania oporów, zadawania pytań, przedstawiania oferty, aż po finalizowanie transakcji. Każda z tych książek jest inna, chociaż dotyczą tego samego obszaru. Wszystkie razem stanowią świetne uzupełnienie wiedzy sprzedażowej. Polecam wszystkie.